Często, nie mówię, że zawsze, ale bardzo często wychowywani w domach bez granic i nie mówię tu o jakichś drastycznych granicach, mówię tu o uwikłaniach emocjonalnych, że nie wiedzieliśmy, gdzie kończymy się my, zaczynają rodzice, rodzeństwo, wchodząc w różne role, rodzica dla rodzica, <laughs> ratownika, grzecznego, miłego, buntownika. Mówię tutaj o takim braku emocjonalnych granic, braku widzenia siebie, własnej perspektywy, że każdy jest inny i często to mieszało się bardzo mocno emocjonalnie, powstał taki tygiel emocjonalny. Przenosimy taki brak granic na dorosłość i wchodzimy w różnego rodzaju rozwój, psychologię, asertywność i sami nie wiemy, gdzie te granice mamy, jak je stawiać. Ja jestem za naturalnym prowadzeniem, za obserwacją siebie, bo niekiedy te granice to są tylko i wyłącznie ściany i mury, żeby moje serce nie czuło, wynikają ze złości, wynikają z lęków, z tego małego dzieciaka, który się tam boi. Więc tak naprawdę granice są, kiedy znamy siebie, kiedy znamy swoje emocje. Raz mogą być takie, raz mogą być inne, raz mogą być mocne i silne, bo potrzeba, raz potrzebują być ciche. Ale dopiero wtedy, kiedy poznajemy siebie kawałek po kawałku, bez odrzucania i oceniania. Dziękuję.